Ze mną hejter po zwycięskiej walce z Tomkiem Olejnikiem. Powiedz, jakie to jest uczucie?
Bardzo piękne uczucie. E, Myślę, że następna walka też będzie o konflikt. Nie jest ciężko w internecie, więc na pewno wydaje mi się, że jakiś tam e, jeszcze się pokaże na pewno na gali. I śpieszę się, bo muszę się nachlać. E, już z Tomkiem pogodzeni i idziemy pić.
Mhm. Słuchaj, bo e, mocno hejtowałeś wcześniej Tomka w internecie. Powiedz, masz już kogoś tam na oku, jakiegoś swojego oponenta, którego też mocno hejtujesz, z którym chciałbyś zawalczyć na ewentualnej kolejnej gali Fame M M A?
Znaczy, tak jak mówię, o konflikt nie jest ciężko w internecie, na pewno się coś znajdzie, na razie niczego nie ma, ale tak jak mówię, jestem hejterem, na pewno będę kombinował. <laughs>
Dostałeś zielony pas po walce
Od twojej M M A bossa.
od Fame M M A bossa? Tak. Czyli, o, czyli od kogo? Od Wojtka Goli czy od Boxdela?
Nie, ten, ten tam.
A, to mówisz yy, o, z M M A kropka P L, tak?
Tak, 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 właśnie ten. Zielony pas, taki jaki miałem, taki jaki mam w domu, taki jaki wisi w szafie i czeka na swoją okazję.
A, dobra. <laughs> Czyli to jest jakby za twoje dokonania, które poczynałeś w judo?
Tak, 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 to jest takie przypomnienie, nie?
Dobra. Jak śpieszysz się, mam jeszcze takie szybkie pytanko. Na którą walkę najbardziej czekasz?
Stifler z Popkiem oczywiście i z Popkiem też chcę stoczyć walkę, ale nie wiem, czy się nie przestraszy.
Mhm. Ale jak typujesz tą walkę?
Stifler.
Stifler, tak? W której rundzie?
Mam nadzieję, że nie będzie tego oglądał Popek. Y, obydwóch lubię, ale jednak wydaje mi się, <clears throat> że Stifler jest taki bardziej wyluzowany, otwarty i że on jednak chyba wygra.
Dobra, dzięki wielkie za wywiad i życzę ci powodzenia.